Ikona musi rodzić się na nowo w kontekście czasu, jaki przeżywa Kościół, nie? Bo to jest wypowiedź Kościoła i dla Kościoła danego okresu. I kiedy my robimy cały czas jakąś archeologię plastyczną, jakichś rzeczy z przeszłości i nie powstają nowe rzeczy, które jak gdyby wyrażają współczesne doświadczenie obecności Chrystusa, spotkania z Chrystusem, no to to jest po prostu archeologia, nie? To nie jest dla mnie coś takiego, co jest żywe. To może być piękne, to może być estetyczne, to może pomagać też w modlitwie i tak dalej, ale mnie to w ogóle nie interesuje, coś takiego, nie? Natomiast interesuje mnie, żeby wypowiedzieć w kontekście mnie jako człowieka tego czasu, w tej sytuacji Kościoła, w jakiej jesteśmy, w tej sytuacji świata, w jakiej jesteśmy, wypowiedzieć, że Bóg kocha człowieka i że ta historia wciąż, święta historia, historia zbawienia, ona trwa, że ona się nie skończyła, ona się nie skończyła w baroku, ona się nie skończyła za czasów Rublowa, tylko ona trwa.